Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem. Ja także widziałam ducha. Uwielbiam słuchać Twoich opowieści o duchach i sytuacjach niewytłumaczalnych. Ja także widziałam ducha. Zdarzyło się to lata temu, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Byłam na pierwszym roku studiów i blisko mnie mieszkało kilka osób z mojego roku. Pewnego dnia w piątek zrobiliśmy sobie małą imprezę w prywatnym mieszkaniu kolegi. Wiadomo, jak to wygląda. Więcej alkoholu niż jedzenia. Po drugim drinku ścięło mnie i poprosiłam, żebym mogła na chwilę się położyć. Kolega zaprowadził mnie do jego sypialni, którą dzielił z bratem, i wrócił do reszty towarzystwa. Położyłam się i po chwili poczułam, że ktoś na mnie patrzy. Otworzyłam oczy i zobaczyłam mężczyznę stojącego przy biurku. Patrzył na mnie spokojnie. Pomyślałam sobie, że może to ktoś z rodziny, choć wcześniej kolega zapewniał, że rodzice z bratem pojechali do babci na weekend. Mężczyzna nic nie mówił, tylko spokojnie patrzył. Miał tak około czterdzieści pięć lat, zadbaną brodę i ciemne włosy. Już nie pamiętam ubrania, ale wydało mi się normalne. Poleżałam jeszcze chwilę i wyszłam, bo uważałam, że przeszkadzam. Powiedziałam koledze o tej sytuacji, a on ze stoickim spokojem powiedział, że to dawny właściciel mieszkania, który umarł na zawał właśnie w tym pokoju. Natychmiast tam wróciłam, ale nikogo nie było. Nie bałam się. Mam nadzieję, że moja historia spodoba Ci się. Serdecznie pozdrawiam. A, kochana, bardzo mi się podoba i wierzę, że wszystkim naszym słuchaczom również. Obóz. Moi kochani, zostawię tu taką małą uwagę. Algorytm działa niestety tak, że jeżeli kanał nie jest zweryfikowany jako jakiś historyczny czy edukacyjny, to pewne słowa po prostu nie przejdą. Film będzie blokowany, chowany, a nie chciałabym tego, choć i tak nie wiem, czy się uda, ale mam nadzieję, że mimo iż będę mówić teoretycznie niejasno, to bez problemu zorientujecie się, o co chodzi. Dziękuję Ci za bardzo ciekawe podcasty. Jestem fanką obu z nich od dłuższego czasu, ale dopiero dzisiaj zdecydowałam się do Ciebie napisać z historią, która mi się przydarzyła.
Kilka słów o mnie. Od wielu lat interesuję się historią drugiego wielkiego światowego konfliktu zbrojnego i obozów. Tak mi się życie ułożyło, że miałam szczęście popracować trochę w archiwum jednego z największych obozów w Polsce. Moja praca polegała na przeglądaniu setek wspomnień i doświadczeń ludzi, którzy przebywali w tym obozie. Szukałam informacji na temat mniej znanych budynków z jego historii, które dla jego funkcjonowania były jednak ogromnie istotne. Większość czasu w mojej pracy musiałam po prostu spędzić w czytelni archiwum, kartkując grube tomy wspomnień i oświadczeń. Praca ta sama w sobie była bardzo ciekawa, ale ciekawa również okazała się historia budynku, w którym znajdowało się samo archiwum i czytelnia. Po trzydziestym dziewiątym budynek ten leżał bezpośrednio na terenie obozu. W czasie jego funkcjonowania w budynku, o którym mowa, znajdowało się kilka różnych rzeczy, między innymi jego pierwsze piętro zajmowała administracja, a w piwnicach urządzono tymczasową kostnicę. Używano jej jednak tylko wtedy, kiedy inne były już przepełnione. We wspomnieniach i oświadczeniach ludzi, którzy tam żyli, można znaleźć informacje mówiące o tym, że czasami jako kostnic używano także łazienek w całym tym budynku. Czytelnia i archiwum znajdują się na drugim piętrze. Historia, o której chciałabym opowiedzieć, wydarzyła się w około pół roku po tym, kiedy zaczęłam tam pracować. W tym czasie zdążyłam dobrze już poznać ludzi tam pracujących. Miałam okazję z nimi rozmawiać kilka razy na temat dziwnej atmosfery panującej w tym budynku. Można ją było w najlepszym wypadku określić jako ciężką. Osobiście miałam wrażenie, że ktoś cały czas na mnie patrzy, że ciągle jestem obserwowana. Po kilku tygodniach doszło do tego, że wchodząc do pustego pokoju, zaczęłam na głos mówić dzień dobry. Co ciekawe, wielu innych pracowników miało ten sam zwyczaj. Starsi pracownicy opowiadali nam przy kawie, że w budynku straszy duch, którego pieszczotliwie nazywali Józkiem. Józek był generalnie nieszkodliwy. Lubił dla zabawy przewracać kartki w oświadczeniach i wspomnieniach. Lubił wyłączyć komputer albo zrzucić nam coś z biurka. Wystarczyło wtedy jedynie go grzecznie poprosić o zostawienie nas w spokoju i wtedy bez problemu mogliśmy tam pracować. Józek nie przepadał jednak za niemieckimi badaczami, którzy często odwiedzali archiwum. Kilka razy byłam świadkiem, że w gniazdku, które wcześniej działało bez żadnych problemów, po podłączeniu niemieckiego komputera nagle coś przeskakiwało. Niejednokrotnie zapalała się na przykład ładowarka.
Tego popołudnia wielu ludzi w naszym budynku zostało wysłanych na szkolenie. W budynku oprócz mnie nie został nikt. Mogłam zostać w nim sama pod jednym warunkiem. Nie mogłam wyjść poza teren naszego piętra, z racji tego, że drzwi podpięte były pod alarm. Gdybym je otworzyła od środka, alarm by się włączył i ochrona natychmiast zjawiłaby się w naszym budynku. To skończyłoby się dla mnie co najmniej karą pieniężną. Ten warunek był mi jednak bardzo na rękę. Mogłam siedzieć, czytać i robić notatki. Po kilku minutach wszyscy opuścili budynek i nastała cisza. Po chwili usłyszałam kroki na korytarzu. Na początku nie zwróciłam na nie żadnej uwagi. Myślałam, po prostu ktoś wszedł znów na nasze piętro. Po chwili jednak uświadomiłam sobie, że nie słyszałam, żeby ktoś ręcznie wpisał kod do otwarcia drzwi. Byłam tak przestraszona, że ledwie mogłam się poruszyć. Kroki tymczasem zbliżały się do drzwi czytelni. W każdej chwili spodziewałam się, że drzwi się otworzą i zobaczę w nich kogoś. Tak się jednak nie stało. Po chwili kroki ucichły. Kiedy wszyscy już wrócili ze szkolenia, jedna ze starszych pracownic zauważyła, że byłam blada i wystraszona. Czyżby Józek ci dokuczał? Zażartowała. Pozdrawiam cię i wszystkich słuchających. Fanka. Kochana, zapytałaś, czy bylibyśmy zainteresowani zdjęciami budynku, o którym piszesz, samego archiwum. I to jest pytanie do Was. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, gdzie miała miejsce cała ta historia, dajcie znać w komentarzach. Kochana autorko, zwróć na nie proszę uwagę i przyślij zdjęcia, jeśli możesz, bo obstawiam w ciemno, że na pewno zainteresowanych nimi nie zabraknie. Dziadek chciał je zobaczyć. Jeszcze w czasach, kiedy tereny dzisiejszej Ukrainy były częścią Polski, moi pradziadkowie przeprowadzili się tam na gospodarstwo. Było tam tylko kilka osób, a reszta rodziny została na ziemiach dzisiejszej Polski. Trzeba wiedzieć, że łóżka były odsunięte od ścian z powodu wilgoci, co będzie ważne w dalszej części historii. Pewnej nocy, gdy już wszyscy znajdowali się w łóżku, usłyszeli, jakby w szybę uderzył trzykrotnie piasek. Pies poderwał się i zaczął warczeć, a potem do izby weszła biała postać. Przeszła między łóżkiem a ścianą, po czym podeszła do kołyski. Potem do drugiego pokoju i wyszła. Cała trójka zgodziła się w tym, co widziała. Po dwóch dniach przyszedł telegram o śmierci krewnego. Babcia mówiła, że dziadek chciał zobaczyć swoje wnuki.
Kiedy przy wigilijnym stole wrócił temat duchów, ciocia opowiedziała jeszcze jedną historię. Kiedy była w ciąży z moją kuzynką, w mieszkaniu jej i wujka słychać było kroki. Ciocia zaproponowała rozwiązanie. To mama mojego wujka. Usłyszała w odpowiedzi, że to byłyby inne kroki. Mam jeszcze kilka historii, które dotyczą mojej mamy, a także mnie, ale może to na następną okazję. Pozdrawiam, Max. Czekamy. Patryk. Wysłuchałam podcastu Wszystkie duchy mojego syna i przypomniała mi się pewna historia. Miała miejsce już ponad trzydzieści lat temu. Studiowałam, a w wakacje wyjeżdżałam do pracy, żeby podreperować studencki budżet. I tak pracowałam w austriackiej restauracji jako pomoc kuchenna. Właścicielami restauracji było młode małżeństwo. Byli mili, ale wielkiej przyjaźni między nami nie było. Mieli trzyletniego synka, Patryka. Patryk był bardzo żywym dzieckiem i co tu dużo gadać, uciążliwym. Pętał się pod nogami, chciał się bawić. Przyznaję, kiedy jego mama, a moja szefowa była w pobliżu, musiałam być miła, ale gdy tylko gdzieś szła, przeganiałam dziecko. Pewnego razu Patryk podszedł do mnie i po polsku zapytał, dlaczego nie chcesz się bawić? Zdębiałam. Kiedy przyszła jego mama Eryka, zapytałam, skąd mały zna język polski. Na co usłyszałam, no co ty za bzdurę opowiadasz, w ogóle nie ma kontaktu z Polakami. Pomyślałam, że pewnie się przesłyszałam. Powiedział to po niemiecku, a ja zapracowana jakoś źle to zrozumiałam. Ale zaczęłam go obserwować. Chłopiec, co prawda, już nic więcej nie powiedział po polsku, ale rozumiał. Znów poszłam do Eryki. Słuchaj, mówię, on rozumie po polsku. Eryka nie wierzyła, była najwyraźniej podenerwowana i wcale się nie dziwię. Ale ja nie odpuszczałam. Chodź, zrobimy eksperyment. Powiem do niego po polsku, żeby mi podał garnek i zobaczymy, co zrobi. Eryka bardzo niechętnie i na pewno tylko dla świętego spokoju zgodziła się. Ale kiedy Patryk posłusznie podał mi garnek, dosłownie wpadła w szał. Zaczęła krzyczeć na mnie, że pokazałam mu palcem garnek, to go przyniósł. Myślę, że ją to przerosło. Wtedy zapytałam dziecko, ile ma latek, a on pokazał trzy paluszki. Chyba nie muszę ci tłumaczyć, jakie zadałam mu pytanie. Powiedziałam do szefowej i zostawiłam ją zszokowaną. Wróciłam do swoich zajęć. Od tego czasu Patryk przestał się pokazywać w kuchni, a kilka tygodni później, kiedy wracałam do Polski, szefowa, żegnając mnie, powiedziała: wiesz, ja się od tamtego czasu trochę boję.
I wcale się nie dziwię. Kilkanaście lat później byłam w tamtym miejscu przejazdem. Eryka przyjęła mnie bardzo miło. Patryka wtedy nie było, był w szkole. Oczywiście zapytałam, czy było jeszcze coś w tym temacie. Na szczęście nie, powiedziała Eryka. A nawet odwrotnie, ma najgorsze oceny z angielskiego. Nie ma żadnego talentu do języków. Dziwny mózg. Witaj, Haniu. Historia, którą opiszę, zdarzyła się niecały miesiąc temu. Miałam sen. Śniła mi się koleżanka z podstawówki, Litka. Kiedy się obudziłam, pomyślałam, jaki ten mój mózg jest dziwny. Moje drogi z Litką rozeszły się zaraz po podstawówce i nigdy jej już później nie widziałam. Zresztą nie byłyśmy nawet jakoś specjalnie zaprzyjaźnione. Nawet nie szukałyśmy się na modnej kilka lat temu naszej klasie. Sen też nie był jakiś specjalnie ciekawy. Litka odpowiadała z historii, a ja próbowałam jej podpowiadać. Co ten mózg wyczynia? Skąd ją wygrzebał? Zastanawiałam się, leżąc w łóżku. Ale nie mogłam się długo zastanawiać, bo tego dnia leciałam do Düsseldorfu. Po odprawie usiadłam i zaczęłam czytać coś w telefonie. Nagle zauważyłam, że naprzeciwko siedzi jakaś kobieta i mi się przygląda. I to wcale niedyskretnie. Zaczęłam obserwować kobietę. Była jakaś znajoma. Prawie w tej samej chwili krzyknęłyśmy, ja Litka, a ona Gośka. Spotkałyśmy się po czterdziestu latach na lotnisku w Krakowie. Co więcej, obydwie miałyśmy ten sam sen. Jej sen jeszcze jakoś mogę wytłumaczyć, bo Litka od wielu lat mieszka za granicą i właśnie zrobiła sobie podróż sentymentalną do starych miejsc. Ale ja od lat nie byłam w moim rodzinnym mieście, a o Litce nie myślałam nigdy. Gośka. Malwina wiedziała, co będzie za drzewami. Zeszłego lata wróciliśmy w pewne miejsce, ale nie przypadkiem, bo już od kilku lat planowałam, że kiedyś jeszcze raz zabiorę tam córkę, Malwinę. Wcześniej, kiedy miała trzy latka, poszliśmy na pieszą wędrówkę po górach. Wybieraliśmy bardzo łatwe szlaki dostępne dla dziecka. Ogólnie włóczyliśmy się po takich terenach, gdzie atrakcją był raczej klimat i widoki niż wyzwania, powiedzmy, sportowe. W pewnym momencie weszliśmy w jakąś ścieżkę pomiędzy polami i wtedy moja córka Malwina zaczęła krzyczeć, że idziemy nakarmić krówki. Była bardzo zadowolona, pewna siebie, nie bardzo wiedziałam, jakie krówki ona ma na myśli, o co jej chodzi. Żadne się obok nie pasły, ale ona powiedziała, że nie o to chodzi, one są w budynku i zaraz nam pokaże za tamtymi drzewami, że powinny być o tam, na łące, ale jest ciemny dzień, będzie padał deszcz i dlatego są w budynku. Mówiła to takimi prostymi słowami, ale zrozumieliśmy ją.
Poszliśmy za nią, za tamte drzewa i rzeczywiście zobaczyliśmy resztki budynku gospodarczego, bardzo starego, który był najwyraźniej oborą. Gdy Malwina zobaczyła tę oborę i potem kolejno stodołę i ruiny spalonego domu, zaczęła okropnie płakać, że straciła wszystko, że nie ma już domu, że to takie okropne, jak to się mogło stać. Chociaż była malutka, potrafiła bez problemu wyrazić cały swój żal po jakiejś wielkiej stracie i tęsknotę za tym, czego już nie ma. Może nie tak bardzo konkretnie, ale jednak te wszystkie jej emocje od razu dało się zinterpretować. Była zdumiona tym, jak to teraz wygląda i wiedziała, że powinno zupełnie inaczej. Pamiętała to jako fajne miejsce. Teraz rozpaczała po jakiejś stracie. Minęły cztery lata i w zeszłym roku pojechaliśmy tam znowu, tylko po to, aby pójść w to miejsce. Początkowo wydawało się, że Malwina w ogóle go nie rozpoznaje i nie ma pojęcia, gdzie jesteśmy. Budynki były jeszcze bardziej zniszczone, właściwie to zostały już same fundamenty, ale gdy podeszła do domu, oczywiście byłego, i popatrzyła na te zgliszcza zarośnięte krzakami, powiedziała, że czuje smutek. I łzy napłynęły jej do oczu, ale nie potrafiła już powiedzieć, z jakiego powodu. Zapytała nas, czy kiedyś już tu byliśmy, czy mieszkał tu ktoś nasz znajomy. Powiedzieliśmy, że była tu już, ale to wszystko już wtedy było zniszczone. Ale ona zaprzeczyła. Powiedziała, że nie, przecież musiała tu być, kiedy to wszystko jeszcze stało. Miała takie wrażenie, jakby to skądś pamiętała. Ale gdy tylko poszliśmy dalej, jakby wyleciało jej to z głowy. Nie pytała już o nic i nigdy do tego nie wracała. A my do dziś się zastanawiamy, co się wtedy wydarzyło i skąd ta reakcja dziecka. Czy to był taki zwykły smutek na widok czegoś, co zostało zniszczone? Czy jednak coś więcej? Ale stawiamy z Mariuszem, moim mężem, na to drugie, bo zanim jeszcze podeszliśmy do tego gospodarstwa za pierwszym razem, zanim je zobaczyliśmy, Malwina już wiedziała, gdzie jest obora. Marta. Moi kochani, dziękuję Wam z całego serca za te wspaniałe opowieści. W kolejce już czekają inne, nowe, ale nie jest ich tak dużo, aby wystarczyło mi na na przykład dwa czy trzy kolejne odcinki. Dlatego już teraz proszę Was, kochani słuchacze, jeżeli przeżyliście coś niesamowitego, niezwykłego, chcielibyście się tym z nami podzielić, poczytać komentarze, wspólnie zastanowić się nad tym, jak można by to zinterpretować, przysyłajcie proszę swoje niezwykłe historie na szepthanka małpa gmail kropka com. A ja już dziękuję Wam pięknie i buziaki.